Ale tam jest linka.
Dobrze, dobrze, wy odpuść go, odpuść go.
Odpuścić?
Tak. Kurwa, zaplątał się chuj. Gdzie jest ten kurwa?
Nie, nie zaplątał się, płynie.
Odpłynął, dobra. Cześć, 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 cześć. O, ła. Powoli. Cholera, co on tak idzie? Wędkę w poprzek. Patrz, poszedł.
Spiął się. Nie, jest, jest, jest.
Poprzek wędkę, poprzek wędkę. Żeby nie szedł w tą.
Dobra, dawaj teraz. Jest pod łodzią.
Podnieś go do góry, do góry go podnieś. Mocno. Mocno do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. jeszcze. Podnieś go, podnieś, podnieś, podnieś. Jeszcze go podnieś. Mamy to. Brawo, Boguś, brawo, brawo, brawo. Piękny. Gratulacje.
Czekaj, bo wyskoczy.
Ale gdzie?
No wyskoczy.
Trzeba musimy chyba wywalić z tego podbielaka. Nie ma jak go wywalić. Rafałek, nie kręć już, jo?
Masz młotek?
Starczy, nie, nie wolno nabijać.